Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na kolejny odcinek zdrapkowej. Dzisiaj sobie zdrapiemy czarne, szczęśliwe linie. Zobaczymy, czy coś będzie, czy nie będzie. Jest to dziewiątka numer, więc sobie zaczynamy drapać. Dzisiaj drapię patyczkiem po lodach. E, teraz sobie zastanawiam się, co można zrobić z dziećmi z patyczku po lodach, bo mamy takie duże i można było fajne bekoty zrobić, ale wiecie co? Jednak twierdzę, że te moje dzieciaki jeszcze są za małe, e, i może kiedy indziej, ale znalazłam bardzo fajną zabawę z czymś takim. W każdym razie na razie y, odpuściłam sobie, ale podrapię sobie i zobaczymy, czy coś tutaj będzie, czy nie. Cytryna. Cytryna jest tutaj. Jednak y, drapaczkiem jest fajnie drapać y, takim po lodach. <laughs> Słońce, słońce i słoneczko. Już chcę wiosny, prawdziwej wiosny, bo już jestem zmęczona tą zimą, ale i tak bardzo fajnie jest, że piąta godzina, siedemnasta to znaczy, i już jest <clears throat> tak, jeszcze jest tak jasno na dworze, więc to cieszy. Księżyc, księżyc mamy tu, księżyc mamy tu, księżyc mamy tu. Słoń, słoń jest tu, słoń jest tu i słoń jest tu. Więcej chyba nie ma. Pik, pik jest tu. Mamy linię, mamy linię. Wcale nie jest taka czarna ta zdrapka. Super. I więcej pik nie ma. Teraz mamy kraba. Może będzie coś więcej. No ale zobaczymy. Już się cieszę, że coś jest. Trefl. Więcej nie ma. Złoto. Złoto jest tu. Złoto jest tu. No i więcej chyba nie ma. Biedroneczka. Biedroneczki nie ma. Wiśnia. Wiśnia jest tu. Wiśnia jest tu. No i więcej chyba nie ma. Kwiatuszek. Kwiatuszek jest tu. No i więcej nie ma. Banan. Banan. Banana nie ma. Pomarańcza. Pomarańcza jest tu. Pomarańcza jest tu. No i chyba więcej nie ma. Winogrono. Winogrono jest tu i winogrono jest tu. No i więcej nie ma. Serduszko. Serduszko jest tu, ale więcej nie ma. Jabłuszko. Jabłuszko mamy tu. Tylko jedno. Czy będzie jedna linia, czy będzie więcej? Podkowa. Podkowa jest tu, ale więcej nie ma. No chyba wszystko zdrapałam, bo tak mi się wydaje. Klucz. Klucz jest tu i klucz jest tu, ale więcej nie ma. I ostatnia. Ostatnia to jest korona. Korona jest tu, ale nie było gruszki, nie było, nie było garnka.
Tak, garnka nie było, gruszki nie było, yy, kości nie było, arbuza nie było. Dobra, mamy tylko jedną linię, ale i tak się cieszę tą jedną, bo tak jak mówię, no cały czas są jakieś takie pustaki u mnie. Mam nadzieję, że dobrze widać, bo ja zbliżam i tak mam wrażenie, że tak kiepsko to nagrywa. Ale nic, no dobrze, przybliżymy bliżej, żeby zobaczyć tą wygraną. Mam nadzieję, że nie będzie nam się tutaj... I patrzymy, co my mamy. Mamy trzy złote, ale i tak fajnie, cieszę się, że jest jakiś zwrot D D D, bo tak jak mówię, cały czas albo na minusie, albo zero, a to przynajmniej jesteśmy, że tak powiem, niestratne, o, tak powiem. Bardzo Wam dziękuję, kochani, pozdrawiam. Jak będę widziała jeszcze czarne zdrapeczki, to kupię ich więcej. No i co? I zapraszam Was do oglądania reklam, komentować, jest mi naprawdę bardzo miło i do zobaczenia w kolejnym odcinku i prawdopodobnie to już będzie odcinek z kotami, bo jest Dzień Kota, ale zobaczymy. Pozdrawiam, buziaczki, pa pa.